12 września w obrębie Rynku Wielkiego odbywało się podsumowanie wakacyjnych warsztatów plastycznych dla młodzieży pod nazwą Kreacje poprzez sztukę, organizowanych przez Biuro Wystaw Artystycznych Galerię Zamojską.
Chcieliśmy zaprosić młodzież, żeby poprzez sztukę bliżej jakby zapoznała się z Zamościem, bliżej jakby odczuła te klimaty zamojskie. Właściwie część młodzieży okazało się bardzo twórcza i bardzo kreatywna. Ja byłem bardzo mile zaskoczony.
W zajęciach warsztatowych pod kierunkiem instruktora plastyki Roberta Gomułki uczestniczyli uczniowie zamojskich gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych.
Tak, dużo bardzo można było się nauczyć, zwłaszcza jak tutaj profesor prowadził, pan Gomułka, bardzo dużo tam z perspektywy, jak te wszystkie linie. I po wykonanych pracach tutaj zauważyłam różnicę, że są lepsze, że już znaczy, że lepsze, że czuję się pewniej w tych klimatach.
Moim zdaniem był bardzo wysoki, co prawda ja nie chodzę do liceum plastycznego, więc musiałam się podszkolić tak jakby, żeby być na równym poziomie, ale bardzo dużo mi dały te warsztaty. Wszystko było nadzorowane przez pana Gomułkę, także mieliśmy odpowiednią taką fachową pomoc.
Zadanie to, realizowane przez Biuro Wystaw Artystycznych Galerię Zamojską, finansowane było ze środków miasta Zamość w ramach Miejskiego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Powstałe prace, obrazy i rysunki inspirowane architekturą zamojskiej Starówki prezentowane będą do końca września w holu ratusza. W tym samym czasie odbyło się podsumowanie dwóch konkursów plastycznych dla dzieci i młodzieży: Moje miasto dziedzictwem kultury, a także Świat poezji śpiewanej Marka Grechuty.
To, co obecnie dzieje się w galerii, to, co możemy obejrzeć, to można powiedzieć część edukacyjna, jeśli chodzi o działalność galerii, czyli taka, można powiedzieć, duża oferta skierowana właśnie do uczniów zamojskich szkół, do dzieci. Dzięki temu myślę, że uzupełniamy braki w edukacji właśnie artystycznej dzieci i młodzieży. W konkursie biorą udział dzieci i młodzież z wielu zamojskich szkół, liceów, gimnazjów, także nie tylko z Zamościa, ale także z okolic Zamościa, z Zamojszczyzny, no ale także z miasta partnerskiego Zamościa w Bardejowie na Słowacji, także regularnie przysyłają prace bardzo ładne.
Wystawa Moje miasto dziedzictwem kultury towarzyszy obchodom Europejskich Dni Dziedzictwa 2013 roku. Na konkurs napłynęło 206 prac, spośród których jury postanowiło nagrodzić 18. Na konkurs Świat poezji śpiewanej Marka Grechuty nadesłano 67 prac. Jury postanowiło nagrodzić 8.